Cześć, siemano, z tej strony Czitos i zapraszam was do oglądania serii z zwyczajnego rolnika. I pewnie widzicie, że mamy mniej pieniążków, powiecie, gdzie to 7000. A właśnie kupiłem większą talerzówkę pod Ursusa, który pociągnie właśnie tą talerzóweczkę. Mamy 1 sierpnia, ja otwieram bramę i zabieramy się oczywiście za talerzowanie naszego pola. Wrzucimy sobie bieg. Na jedynce myślę, że pojedziemy. O, rynek na dwójce, bo chwilę tak będzie trzeba wsteczny wrzucić. Jeszcze szybę, znaczy okienko z tyłu nie się nam otworzyło. Dobra, i z czego co wiem, nasz Ursus poradzi sobie z tym. No chyba, że sobie nie poradzi, to będzie taki mały fail. Mamy. Ojej, właśnie. Bym zepsuł. I no. Dobra, Ursus ściągnie i oczywiście ta talerzóweczka jest większa niż ta poprzednia nasza, którą mieliśmy, bo ta już ma 3 metry. Dam sobie na trzeci bieg. Ursus teraz będzie coś czuł, że ciągnie. I nie wiem, czy by zaraz sobie jakieś miniaturki nie strzelić. Na pewno teraz nam pójdzie to o wiele szybciej to talerzowanie tych naszych dwóch pól. I oczywiście zapraszam cię za zasubskrybowanie mojego kanału. I zostawienie w sumie dzwoneczka, żeby przychodziły wam powiadomienia z tej pięknej serii. I też możecie wpaść do Adiego, z którym też dość często live prowadzę. U niego albo, no w sumie głównie u niego, bo ja jak robię teraz akurat ostatnio mniej live'ów zacząłem robić. I też możecie tam zasubskrybować go. To raczej chyba tyle z ogłoszeń ich parafialnych. My sobie już drugi raz jedziemy.
I pewnie w kolejnym odcinku będziemy siali rzepak. Bym chciał oprzeć rzepak. Bo rzepak myślę, że będzie dobrym pomysłem. To nie umiem się przyzwyczaić do tego. Znowu. I oczywiście w sumie nie wiem co oczywiście. Ten odcinek myślę, że się pojawi tak na około 15, kiedy to oglądacie, to w sumie niedziela. I oczywiście zapraszam was do niedzielnego live'a, który mam nadzieję, że się odbędzie. I to pewnie tak w godzinach wieczornych, tam o 20 najprawdopodobniej z tej naszej serii, naszej polskiej, który u mnie raczej będzie dłużej trochę trwał niż u Adiego. Myślę, że będzie dobrze, bo już tam dość fajnie się rozwinąłem. Kurnik mam nawet. Już takie małe pieniążki za to mam. Nasza szklarnia jeszcze nic nie wyprodukowała. Jak się nie mylę, że jeszcze nic nie wyprodukowała. Mogę szybko powiedzmy. O! Tak, jeszcze nic nie wyprodukowała, bo tej sałaty akurat trochę potrzeba. No właśnie, jakby wyprodukowała, ale jeszcze za mało, żeby, no wiadomo, nie? Żeby na paletę to trafiło. Dobra, a więc chodzimy znowu do naszego Ursusa. Nie wiem, czy by coś w jakimś czasie, albo kiedyś odpalić sobie live'a z naszego zwyczajnego rolnika i pograć na live'ie. <clears throat> Żeby tutaj porobić coś. No to talerz, to jest talerzóweczka? Nie, kultywator, to ważne. Czy miałem cały czas w głowie tą talerzówkę, to jest kultywator. Nie wiem. Bardziej na dwójce bym mógł z nim jechać, bo wtedy bardziej czuję, że on coś ciągnie, a nie. I na pewno o wiele szybciej nam idzie ta nasza robota, niż jak przedtem robiliśmy to.
Ale na pewno bym chciał kiedyś kupić większego naszego Ursusa, tego bym raczej zostawił. Tylko kupić jakiegoś po prostu większego, z większymi możliwościami pociągowymi. Bo to jednak to 80 koni to, no, później to będzie nam brakować już tej mocy, bo wiadomo, pług też potrzebuje jakiegoś coś, co pociągnie to. Pewnie w kolejnym odcinku, w sumie tak jak mówiłem, będziemy siali, będziemy siać. Oczywiście zostawiłem. Pewnie w kolejnym odcinku będziemy sprzedawać naszą pszenicę, którą ostatnio skosiliśmy. Nasypło jej bardzo dużo. Dobra, taki omijak to jeszcze sobie to będę robił. Źle trochę pojechałem też. Zaraz to poprawimy. Mamy 7 minut odcinka. Mam nadzieję, że tak do takiej 20 minuty się wyrobimy. Chciałbym, żeby ten odcinek dość szybko się pojawił. Jak się nie mylę, będzie to 12 odcinek. Tak. Będzie to 12. My sobie dobrze ciągniemy naszą talerzówkę. No tak, talerzówkę. Co ona z tą talerzówką? To jest kultywator. Pewnie na dniach poszukam jakiegoś pługu, żeby kupić, bo nam się przyda. Takie rzeczy. I widzę, że no tak, za duży bieg dałem. I no tak, jest. Bardzo dobrze nam to idzie. Zaraz 17 będzie. 254 zł mamy. Kredytu jeszcze nie chcę brać, ale myślę, że jak będę kupował pole, to wtedy dopiero kredyt wezmę na pole. Może chciałbym to obok tutaj kupić, tutaj na którym wapno leży, bo mógłbym te pola połączyć. Wtedy to byłoby moje największe pole, to byłby prawie hektar, jak się nie mylę. Wtedy.
Więc całkiem to było to nasze największe pole wtedy. A też jeszcze się w sumie nie zbliżamy, ale mam plan na kolejną inwestycję, o której już chyba mówiłem w poprzednim odcinku, że będę chciał belarkę sobie kupić. W sumie tura mamy. Jedynie do bel kupić, bo chyba nie mamy do bel, tylko do palet. Nie wiem, dawno tura nie używałem. To byśmy zaczęli sobie belki robić i byśmy je sprzedawali. A wiadomo, zawsze to takie 600 zł to na coś tam się przyda. Oczywiście wjechałem trochę na sąsiadowe. No, ztalerzowałem, no, skultywowałem mu trochę, że się nie obrazi. Myślę, że my sobie miniaturkę strzelimy. Dobra. Jest dobrze. Miniatureczka będzie, myślę, że będzie piękna. No, z Ursusikiem. Na dwójce pojedziemy. To dopiero ten Ursus czuję, że coś ciągnie. Ale niestety też przez tą talerzówkę, bo ona, to nie dość, że ona trochę waży swoje, to ona też ma swoje wymagania i wzrosło na przykład zużycie paliwa. Na pewno szybciej będzie się zużywać teraz. Ale myślę, to da się przeboleć, że kupię jakiś kanister za 20 zł i się zatankuję. Ale na pewno też w jakimś odcinku wybierzemy się polonezem do miasta. Takiego w sumie nie wiem, czy to by nazwał miastem, do sklepu po prostu. O! I bym paliwo kupił dla naszych sprzętów, żeby już było na pas. Bo jednak wiadomo, paliwo później to będzie nasz wróg i będzie się dość często pewnie kończyć. A wiadomo, bez paliwa to nie pociągniemy za długo. I nawet nie wiem, żeby tego w kolejnym odcinku nie zrobić, bo jest szansa, że o tych pieniążków trochę będzie znowu. To wiadomo, podatki. Bo byśmy już mogli kupić coś.
Byśmy mieli. Już właśnie na zapas to paliwo. Ja muszę sobie, o właśnie. Mamy 12 minuta odcinka. Myślałem, że nam to trochę, no myślałem, że dłużej to trochę zajmie. Ale z tym nowym kultywatorem, no to idzie to szybciej, ta nasza praca. Będziemy musieli też myjkę za niedługo zainwestować. Musielibyśmy sobie umyć nasze maszyny. Bo żeby, no właśnie, takie niektóre to już są dość brudne. Ten nasz kultywator już jest taki trochę uwalony. Farby mu trochę już zeszło. To nie malowane tymi farbkami do dzieci. Dobra, a my sobie wrzucamy tak szybciutko czwarty bieg i jedziemy na kolejne pole. Ciekawe, jak tam pole sąsiada. Coś się u niego... Dobra, chłop mnie przepuszcza. No i znowu skosiłem znak. No i podniosę nam przednią ośkę. Dobra. Ej, no, jeździć nie umiem nagle. No, widzę, że tutaj sąsiadowi już pszenica wyrosła. Jakoś. Myślę sobie, że tak objedziemy. To nie, myślę, żebym to całe pole na odcinku zrobił. Tak poza odcinkiem, bo mamy tak, jak mamy 14 minutę odcinka. I tak myślę, że jak do 20 minuty się nie wyrobimy z tym polem, do 25 też może być, to no raczej to poza odcinkiem zrobię, ale myślę, że powinniśmy się wyrobić z tym.
Z tym kultywowaniem tego pola do tej 25 minuty. Tak bym chciał, żeby na 15 był już ten odcinek. Nasz Ursus pięknie ciągnie. I no, nie wiem. Teraz. Talerzówek. Co on z tą talerzóweczką? To jest nasz kultywator. Piękny. W końcu większy, jak mówiłem. I na pewno będziemy zbierać z odcinek na odcinek na kolejne pole. Ale pierwsze co będę chciał właśnie kupić, to właśnie tą belarkę. Nasz kultywator pięknie, pięknie kręci. Myślę, że będziemy sobie tak jeszcze raz. Jeszcze jeden raz i powinno być już fajnie. No, za wcześnie, znaczy za późno zacząłem skręcać. Nasz Ursusik tak wyje trochę, czyli zdrowy. I chyba nie wyrobimy się do tej 25 minuty odcinka z kultywowaniem tego pola. A coś to tak wymaga wałowania, to w sumie wymaga. A niestety wałów nadal nie mamy. Aczkolwiek myślę, że kupię za niedługo jakieś wały. Też. Pewnie jak sprzedamy tą naszą pszenicę.
To wtedy, że tą Sitmę kupię, tą belarkę, to myślę, że jeszcze na wały powinno wystarczyć, bo wały, które bym chciał kupić, a w sumie nie pokażę, które bym chciał kupić jeszcze, to dopiero później. Raczej powinny po prostu być, one nie są zbyt drogie. Osoby, które oglądały live'a u mnie, wiedzą, jakie mieliśmy wały na naszym save'ie, na którym graliśmy. Tylko że niestety teraz przez to, że tam był błąd, że nie miało się zapisać, to żeśmy po prostu przeszli na brzozówkę. I gramy sobie tak. To sobie znowu objedziemy, trochę sobie skrócimy. Mamy 19 minutę. Wy pewnie będziecie wiedzieli, czy zdążyłem, czy nie. Chociaż w sumie ja też raczej będę wiedział. Chociaż nie, w sumie wy będziecie wiedzieli lepiej, bo zobaczycie po prostu w tym momencie, w którym odcinek się po prostu zakończy. No chyba że już będzie to 25 minuta, a będziemy, no po prostu mało nam zostanie, to to nie ma sensu. Wiadomo, że to nie ma wtedy sensu. Bo żebym to poza odcinkiem zrobił, już bym mógł to po prostu na odcinku skończyć. W sumie, jeśli ktoś to jeszcze ogląda teraz, w tej minucie, w tej sekundzie, to niech napisze hashtag żółty. Żółty niech będzie. To będzie w serduszko przypnę, bo to będzie nawiązywać do naszego Ursusika pięknego. Napiłbym się właśnie czegoś wody, ale nie mam przy sobie. Trochę słabo trochę. Niestety, takie życie.
Mamy 21 minutę odcinka. Słabo trochę, że i skoszę ten znak. Tak, skosiłem. Słabo trochę, bo nie wyrobię się. Tutaj tam, no nie wyrobię się na pewno, w 100% się nie wyrobię. A też nie chcę, żeby często były takie bardzo długie odcinki. Nie każdy lubi też chyba oglądać takie długie. Już ostatni odcinek był dość długi. Z koszenia. No a teraz jest z kultywowania. Myślę, że chyba jednak przedłużę ten odcinek, tak czy siak, bo bym chciał to już na odcinku zrobić, by już po prostu później z tym odcinkiem już mieć po prostu gotowego save'a pod nagrywkę. Żebym nie musiał po prostu kończyć tego. Niestety paliwa się coraz mniej robi, po prostu się zaraz będzie pół paku, zaraz w sumie będzie. No i to na pewno mówi, żeby jeszcze w kolejnym odcinku, no, pojechać jeszcze polonezem i kupić paliwo naszych sprzętów cudownych. Dobra, tak sobie to tędy przejedziemy. Też przyszło teraz nadzieję, że się wyrobię do tej 25 minuty odcinka, bo jest już taka minuta, to 23. No cóż, w sumie to są 2 minuty takie niecałe. Już. Nie. Ale tak jak mówiłem, jak nam trochę zostanie, no to to się zrobi na odcinku jeszcze. Tak cały czas o tym samym. Trzeba by taśmę zmienić. <laughs> W sumie to jeszcze raz reklamę sobie zrobię. Nie. Jeżeli wam się podoba ta seria, możecie zostawić lajka i subskrypcję na moim kanale, bo jest was coraz więcej, całe 26 osób, <laughs> całe 26 subskrypcji i mi się to podoba. Wyświetlenia też mi się bardzo podobają, bo zauważyłem, że moje odcinki mega fajne wyświetlenia generują. I co najlepsze, że Że no właśnie mnie to właśnie jeszcze coraz bardziej zachęca, nie? Żeby coraz więcej robić tych odcinków. I w ramach tego, że nie będzie tej serii z LS11, ale będę chciał jeszcze tym powalczyć. Właśnie bym chciał nagrać tak tego LS11, taki powrót zrobić. No to po prostu pojawi się inna gierka. Najprawdopodobniej albo będę grał z nią sam, albo się pojawi jedna osoba. Nie wiem, nie jestem pewien, ale chyba o tej gierce na live wspominałem. Ale nie chcę wprowadzać nikogo w błąd, więc to jest po prostu takie niewyjaśnione, czy to mówiłem, czy nie. Tak się trochę zamyśliłem i było trochę cicho. Dobra, i zaraz się okaże, ile czas przekroczyłem. I oczywiście mijak, mijak, no nie. To już nam oczywiście czasu dodaję. Dobra, i woła sobie na 30 damy to. I przekroczyłem, no dobra, trochę przekroczyłem, minutę. I na tle tego Ursusa i jeżdżącego samochodziku i zachodzącego słońca będziemy się żegnać. No i na razie, cześć.